Marc-Andre ter Stegen robi błyskawiczne postępy w rehabilitacji, a jego zbliżający się powrót do gry stawia pod znakiem zapytania przyszłość Wojciecha Szczęsnego w FC Barcelonie. Klub rozważa przedłużenie kontraktu z polskim bramkarzem, jednak w Hiszpanii trwa debata, kto powinien być numerem 1 między słupkami Blaugrany. Po meczu z Las Palmas Szczęsny otrzymał zaskakującą wiadomość dotyczącą swojej przyszłości. Jeszcze niedawno pytanie brzmiało, Inaki Pena czy Wojciech Szczęsny? Dziś wątpliwości już nie ma, Polak jest niekwestionowanym numerem 1. Teraz dyskusja przeniosła się na inny poziom i dotyczy rywalizacji między nim a Ter Stegenem. Niemiecki bramkarz, który doznał kontuzji kolana we wrześniu ubiegłego roku, przeszedł długi proces rehabilitacji. Początkowo pojawiały się nawet obawy, czy będzie w stanie wrócić do gry na najwyższym poziomie, jednak kolejne raporty sugerują, że już w połowie kwietnia ma rozpocząć treningi z drużyną. Czy to oznacza, że Szczęsny straci miejsce w składzie? Hansi Flick ma jasne stanowisko w tej sprawie. Trener Barcelony nie zamierza dokonywać roszad, zwłaszcza że Niemiec wciąż potrzebuje czasu na pełny powrót do formy. Planem Flicka jest docenienie Ter Stegena za trud włożony w rehabilitację, jednak nie zamierza przyspieszać jego powrotu. Jeśli Barcelona w końcowych kolejkach sezonu nadal będzie walczyć o trofea, niemal na pewno to Szczęsny pozostanie pierwszym wyborem. Zaskoczeniem była jednak opinia hiszpańskiego dziennikarza Victora Navarro z COPE, który jednoznacznie stwierdził, że Szczęsny powinien być podstawowym bramkarzem Barcelony również w przyszłym sezonie. Myślę, że on w przyszłym roku będzie numerem 1. Koniec końców, jest tylko o 2 lata starszy od Ter Stegena, powiedział Navarro. Co ciekawe, pod jego wpisem pojawiło się mnóstwo komentarzy kibiców Barcelony, którzy podzielają tę opinię. Wielu z nich uważa, że dni Ter Stegena w klubie są policzone i woleliby, aby to Szczęsny pozostał numerem 1. Polak błyskawicznie zyskał sympatię fanów, którzy już dawno zapomnieli mu początkowe wpadki z meczów z Benficą czy Atalantą. Wszystko wskazuje na to, że decyzja dotycząca przyszłości obsady bramki Barcelony zapadnie dopiero po zakończeniu sezonu. Na ten moment Flick ufa Szczęsnemu, ale powrót Ter Stegena może sprawić, że sytuacja stanie się jeszcze bardziej skomplikowana.